Witajcie w kolejnym odcinku programu.
Władcy Polski Ludowej, doktor Dolittle, niemiecki
Miałem taki plan, żeby nie komentować żadnych utworów z Hot szesnaście Challenge, ale yy, wtedy Andrzej Duda... Miejmy to już za sobą. No, dobrze się zaczyna. Andrzej Duda trzyma iPada do góry nogami. Okej, mam pytanie. Dlaczego to wideo jest takie mroczne? Skoro Andrzej Duda postanowił zniszczyć tę zabawę, dołączając do niej, no to, no to chyba wie, że nie potrafi rapować. Chyba że nie wie, może nikt mu nie powie. No to mógł chociaż spróbować to zrobić w jakimś autoironicznym, zdystansowanym stylu, nie wiem, jak Rafał Brzozowski, a nie poważna, poważna piosenka, rap będzie.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Co?
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Okej, dobra, nie, spróbujmy poświęcić chwilę na interpretację tego utworu. Tekst ma dotyczyć lekarzy, ale no lekarze pytają o imię. Znaczy, no jak się jest Andrzejem Dudą, to pewnie nie pytają, to może on nie wie, że... Ale wiecie, kto nie pyta o imię? Pracownicy Izby Wytrzeźwień. Znaczy pytają, ale rano. Więc to jest moja hipoteza, że to jest utwór dziękczynny dla pracowników Izby Wytrzeźwień.
To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa.
No jeśli ktoś to przewidział, no to wróżba nie była tępa. Znaczy, no nie wiem tak naprawdę, co to znaczy tępa wróżba, ale no zakładam, że nie taka, która się sprawdza.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem.
Dobrze, ale to już wiemy. Co dalej?
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
O co chodzi? Ta mgła to może sm...
Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz.
No i wracamy do wątku Izby Wytrzeźwień. Ostre niebo, ostra ziemia, ostry kurz. Muszę przyznać, że nigdy nie widziałem lepszego opisu samopoczucia po pobycie na Izbie Wytrzeźwień. Nie żebym wiedział... Nie żeby Andrzej Duda wiedział, tylko e, oczywiście ja nie sugeruję, że pan prezydent e, kiedykolwiek, e, tylko że podmiot liryczny.
Wczoraj znika w nieostrości, jutro, dzisiaj, zaraz już.
Wczoraj znika w nieostrości, no bo wiadomo, po libacji zwykle niewiele się pamięta. Jutro, teraz, zaraz już, no bo wiadomo, potem człowiek śpi cały dzień, dochodzi do siebie dopiero wieczorem, kiedy już y, następny dzień jest zapasem.
Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy.
O, i tu wyraźnie podmiot liryczny wspomina dawne majówki, libacje na świeżym powietrzu, których no teraz jakby nie możemy realizować z wiadomych przyczyn.
Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
No i tutaj po raz kolejny nawiązanie do ratowników na Izbie Wytrzeźwień, którzy wiadomo, czasem muszą się szamotać z nietrzeźwym, no ale wiemy, że yy, tak po prostu musi być, że to jest konieczność i, i dziękujemy im za to tak naprawdę.
Wszyscy razem chwała im.
O, i tutaj na przykład widać doświadczenie sceniczne Andrzeja Dudy, który wyraźnie robi pauzę po to, żeby internauci mogli zakrzyknąć chwała. O, tu do Andrzeja Dudy dotarło, że nie wie, co się dzieje.
Bardzo dziękuję Zeusowi za to, że nominował mnie i wciągnął mnie.
W życiu nie spodziewałem się, że Andrzej Duda będzie dziękował Zeusowi za możliwość... Co?
Dziękuję również za pomoc w przygotowaniu tego utworu L R V M R.
Czy ktoś jeszcze pomagał w tworzeniu tego utworu? Czego ta mucha chce od pana prezydenta? Panie Andrzeju, panie Andrzeju, w Starbucksie nie ma możliwości zarażenia.
I chciałem nominować pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Czyli to jeszcze nie koniec.
Powodzenia.
Powodzenia to trzeba było na początku życzyć.